I dzień dobry, dzień dobry w niedzielę dziewiątego lutego. My jedziemy do kościoła sobie, tego polskiego. A Patryczek nasz tutaj sobie uciął drzemkę. No, zobaczymy. No i my właśnie się zbliżamy do tego naszego polskiego kościoła.
Skręć w prawo.
Już tutaj idziemy do kościoła sobie. No i my już po mszy świętej. A tutaj jest kościół. Patryś tam przespał całą mszę. Obudził się po mszy i teraz sobie przekaże. A tutaj po kościele przyjechaliśmy do centrum Mahon Point, które kiedyś, kiedyś dwadzieścia lat temu budowałem. Niedużo tam nabudowałem, ale trochę zawsze. Tak jak mówiłem, nawet obchodzą w tym roku właśnie dwudziestolecie otwarcia. Także jedna z moich pierwszych prac tutaj była. To jeszcze w dwa tysiące czwartym musiało być. Tutaj pracowałem, a pracę tutaj właśnie zacząłem od tego kina. To znaczy od kina, no to jeszcze nie było kino tutaj, nie? Ale, ale było miejsce, robiliśmy, no w tym miejscu właśnie zacząłem pracować tutaj na tej budowie. No dobrze, chcieliśmy Patryczka dać tutaj do takiej sali zabaw. I tak, tam na górze jest taka bezpłatna sala, ale zamknięta. A tutaj jest płatna, piętnaście euro na godzinę, ale zaraz zamykają. Proszę, do czwartej czterdzieści pięć. Także no bez sensu. No to chociaż tutaj niech się Patryczek przejedzie, dostał pieniążka. No, rzucaj pieniążka. Hej, Patryś.
Tutaj.
Czekaj, skarbie. No, spróbuj.
No, tutaj. I start musisz nacisnąć.
No.
To.
Tak.
No.
O. I jedzie Patryś. No, naciskaj na klakson jakiś. Zatrąb coś, tak. Niech coś się dzieje. Czy ty wiesz, Agnieszko, że to ja budowałem to centrum handlowe tymi, tymi rękami?
Tak. No wiem, bardzo pięknie wybudowałeś, naprawdę.
Co nie? Udało mi się, nie?
No, zdolny jesteś. Czekam, kiedy wybudujesz mi domek.
Takie oto serduszko i na walentynki, i z okazji tego chyba dwudziestej rocznicy, albo tylko na walentynki. Tam proszę. Tam torty ustawili. No, no. To jest dwudziestka. Także jest i ten tort. Tam dwadzieścia. No ale żadnego medalu jako budowniczemu Mahon Point mi nie dali. A tutaj jest taka reklama lokalnego radia.
A my już wychodzimy. Patryś oczywiście ma nową zabawkę. Proszę bardzo.
To, to jak to się nazywa? Joki. Jak się nazywa? Joki. Roki, tak?
A z tego psiego patrolu to jest piesek, a tam jego auto.
Aha.
No, piętnaście euro taka zabawka. Ja wczoraj traktor za cztery euro kupiłem.
No i tak se tanią wybrał, bo były po pięćdziesiąt.
No, no. No i taka torba zakupów. W sumie osiemdziesiąt osiem euro.
Ale drogo, bo tu na przykład te wafle ryżowe euro dziewięćdziesiąt, a ja w Aldiku kupuję za siedemdziesiąt dziewięć.
Tak, Tesco drogo jest czasem. W porównaniu do Aldiego czy Lidla. No jak mówiłem, tutaj to centrum handlowe świętuje dwudzieste urodziny jakby i są sprawy różne. Także można się wybrać. No już wychodzimy z tego centrum handlowego tutaj. Jak widzicie, jest, no jest dużo rzeczy, nie? Się dzieje. Tam są firmy jakieś, yy, jakieś po prostu biurowce. Tam jakieś motoryzacyjne. Tamten zdaje się też budowałem, ale tylko chyba fundamenty pod ogrodzenie. Eee, dwadzieścia lat temu to nie było niczego oprócz tych domków dla, dla tych domków traversów, nie? Czy takich irlandzkich cyganów, które żeśmy im rozbijali. To, tak było, nie? Ale oni dostali normalne domy. No nie tak, że ktoś ich przegnał i nic, nie? Dostali normalne domy, a mieli takie no jakby wozy niemalże drabiniaste, no nie tak dosłownie, takie no trochę inne i ten. Nic fajnego, ale no, no nie tylko. Później, później nas tutaj właśnie, czy no jeszcze w międzyczasie nas wzięli tutaj do, do budowy tego. No to już były prace wykończeniowe takie. No i wokół tego właśnie centrum handlowego, czy najpierw był ten to, a wokół tego wyrosło to wszystko.